Witam panowie i panie, z tej strony imirr. Dzisiaj pokażę wam, jak bunny hopować, z disclaimerem oczywiście, jak przy poprzednim odcinku, że robicie to na własną odpowiedzialność. Ja polecam wam to robić z parametrem insecure i po prostu e, robić to gdzieś na prywatnym serwerze, żeby sobie potestować, tak jak ja to robię. Zachęcam was oczywiście do załapkowania i do podbicia odcinka, czy tam zahypowania, te gwiazdeczki, jak jesteście na telefonie, będę bardzo wdzięczny, bo to mega, mega podbija zasięg odcinka. Zapraszam również na Discorda, a jeszcze przed rozpoczęciem odcinka masz darmową skrzynię do otworzenia co dosłownie jeden dzień. Wbij w link, który podany jest w opisie, a przy okazji użyj mojego kodu imirr. Przy dużym szczęściu możesz wydropić nawet takie M cztery jeden S Decimator, a jeśli ten skin ci się nie spodoba, to możesz go wymienić na innego, ładniejszego dla ciebie w Exchangerze. Możesz też spróbować swoich sił w Case Battle. Pamiętaj o tym, aby użyć mojego kodu imirr. Dostaniesz za niego dwa i dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Zachęcam serdecznie. No i dobra, tak, pierwsza rzecz, która jest według mnie najważniejsza, czyli to, że ten glitch działa już od dłuższego czasu, tylko ostatnio wraz z update'em, który no, ogranicza nam niby F P S-y, w sensie możliwość zmieniania tych F P S-ów w trakcie rozgrywki, został dosyć mocno znerfiony z tego, co ja się orientuję. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę. I co? E, ograniczamy sobie po prostu F P S-y na sześćdziesiąt cztery. W opisie macie konfiga, którego polecam wgrać. Generalnie gdzie wgrać w konfiga? Wchodzicie sobie tutaj w właściwości, klikacie zainstalowane, klikacie browse, wam wyskakuje folder, wchodzicie sobie w game, bo to jest C S dwa, wchodzicie sobie w C S G O, bo, bo logika Valve, e, i w C F G i tutaj wrzucacie te pliki po prostu. Jak widzicie, ja już mam wrzucone, ale mogę wrzucić dla was jeszcze raz, czemu nie? E, najlepiej to zrobić po prostu jak macie włączoną grę, ale powinno też działać jak macie ją włączoną. No i teraz tak naprawdę jak już jesteście w grze, jak sobie zresetowaliście, no to nic nie musicie wpisywać, bo tam jest auto-exec, a jeżeli... E, a właśnie, no F P S jak widzicie mam ograniczone do sześćdziesięciu czterech, też wpiszę, e, ale jak jesteście w trakcie jakby, kiedy wrzuciliście po prostu ten plik, a jesteście w trakcie rozgrywki, a raczej w trakcie jak jesteście w C S dwa, no to możecie sobie wpisać autoexeca. Tu widzicie, dziwne rzeczy się dzieją generalnie, ale zaczyna to działać. Oczywiście tutaj macie linka do autora, ja tego nie stworzyłem. Widziałem, że są inne konfigi do, do bunny hopa, łatwiejszego i lepszego, ale ten mi działa, dlatego ten wam polecam. Oczywiście do autora też będziecie mieli linka w opisie. No i wejdźmy sobie na jakąkolwiek mapę, gdzie łatwo będzie bunny hopować, czyli po prostu mapę, na której będziemy mieli jakąś tam powierzchnię, żeby sobie poskakać. Weźmy sobie Nuka. Oczywiście możemy też to zrobić na spokojnie na jakiejś mapie bunny hopowej, żeby sobie potestować, no bo tak jak mówiłem wcześniej, tylko testujemy. E, wejdźmy sobie, nie wiem, no niech będzie do terrorystów, bo to oczywiście tradycyjnie wywalamy.
E, mogłem sobie w sumie zrobić jakiegoś konfiga pod to, co nie? Przydałoby się. Dobra, mamy wpisane komendy. E, sześćdziesiąt cztery F P S. O, a jeszcze zapomniałem wspomnieć, bo to też ważne. Generalnie to jeżeli chcecie przeskoczyć, bo teraz jak sobie na przykład zmienimy F P S-y, chcemy zmienić, no to to nie działa F P S max sto. To jeżeli chcecie ustawiać sobie na bieżąco F P S-y, to możecie sobie RivaTunera po prostu pobrać. E, ja z niego nie korzystam, ale w nim możecie sobie na spokojnie, nie wiem, czy to legitna strona. Poszukajcie sobie legitnej strony z RivaTunerem generalnie. A jeżeli nie, no to możecie sobie ograniczać F P S-y. No ja nawet na Intelu to mogę zrobić, więc obstałem, że na Radeonie, na Nvidia na pewno, bo Ra-, Nvidia miałem, a na Radeonie no to nie wiem, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że tak, że mam normalnie możliwość ograniczania F P S-ów. Możecie sobie właśnie w sterownikach, y, ograniczać te F P S-y, na przykład na czas bunny hopa, a później odograniczyć. Ewentualnie możecie po prostu wyjść z rozgrywki i wpisać sobie F P S max ile chcecie, jak wyjdziecie i później z powrotem wrócić, to będziecie mieli więcej bądź mniej F P S-ów, tylko że no to właśnie jakby jest tak, że no możecie to tak naprawdę zrobić, jak zginiecie dopiero, nie? I musicie też mieć tyle czasu, żeby wrócić do rozgrywki, więc to jest najmniej wygodne, żeby to zmieniać, e, w trakcie rozgrywki. No i co? No i teraz wam pokażę mniej więcej, a jeszcze, e, nie wiem, czy ta komenda działa w C S dwa, powinna. O, gdzie jest Velocity? Jest Velocity? Jest Velocity. No jak biegamy, no to mamy dwieście pięćdziesiąt Velocity z kosą, co nie? To jest najszybsza, e, możliwość biegania, powiedzmy taka defaultowa, co nie? No i wiadomo oczywiście, że e, chcemy osiągnąć więcej niż dwieście pięćdziesiąt. W normalnych warunkach jest to niemożliwe obecnie. Zaraz też wam to pokażę, jak to wygląda. Widzicie, ja nie jestem mistrzem bunny hopów, ale udaje mi się nawet do trzystu, e, velocity dobić, a wydaje mi się, że jak ktoś potrafi lepiej, no to raczej dobije na spokojnie do większej wartości, co nie? Przy trzystu chyba jest cap, albo ja po prostu nie umiem aż tak skakać. Jest ten stamina cost nawet pod velocity, nie wiem, czy widzicie velocity. Czwarta zakładka pod radarem, jeżeli ktoś nie zauważył. Może stamina cost trochę zwalniać. No jak widzicie, chyba trzysta to jest faktycznie hard limit, ale no da się, da się utrzymać przy tym trzysta, jak się uprzecie, więc możecie po prostu bunny hopować szybciej niż, niż w normalnych warunkach przy C S-ie, co nie? Biegacie. Także jest to spoko. E, Jeżeli chodzi o uczenie was teraz, jak robić bunny hopy, no to generalnie, no to taką podstawową zasadą to będzie bardzo szybki tutorial. Oczywiście wiem, że w większości tego nie wytłumaczę, ale niektórzy raczej załapią od razu. No to jak lecicie w lewo, jak robicie strefę, żeby się przyspieszyć, patrzcie na velocity. Na przykład jak idziecie w lewo, czyli pod A, no to trzymacie to A i musicie tak synchronizować ruch po prostu myszki z klawiszem odpowiadającym w tym kierunku, czyli na lewo, no to wiadomo A, prawo to jest D, no i tak skaczecie sobie, nie? Najlepiej na scrollu to robić, jak w tym konfigu właśnie macie to pod scrolla. Tutaj zobaczcie, jest J, to jest po prostu alias, jak dobrze pamiętam, do tego, żeby skakać. O, widzicie, M W H Lab też. No i po prostu możecie sobie w taki sposób skakać. Także widzicie, że tutaj się przyspieszam. O, teraz nawet wyszło fajnie, że nie spadam. No i zapierdzielam o wiele, wiele szybciej niż normalnie w C S-ie.
Da się biegać. No i generalnie no Valve skutecznie próbuje zapobiec temu, żeby się tak nie dało. Mi się osobiście wydaje, że w końcu, a znając Valve po nawet może i kilku miesiącach, ale w końcu wyjdzie update, który to naprawi w stu procentach. No i generalnie co? No kurczę, fajnie czy nie fajnie, to już sami sobie zdecydujcie. Ja uważam, że to jest za proste, żeby osiągać taką prędkość. Jeżeli ja bez tak naprawdę żadnej próby nauczenia się tego jakoś sensownie potrafię to osiągnąć, to uważam, że nie powinno to mieć miejsca. A szczególnie, że no teraz to już w ogóle, bo trzeba to robić na mniejszych F P S-ach, czyli trzeba bardzo, bardzo mocno kombinować. Czy zaliczę to pod cheatowanie? No to jest oczywiście exploit, tak jak poprzedni problem z cheatowaniem, to nie, z cheatowaniem, z teleportowaniem <laughs> chciałem powiedzieć. Za dużo myślę, za dużo gadam, albo za mało myślę, za dużo gadam. Nie, nieważne, wiecie, o co chodzi. Ja bym osobiście to konkretnie wywalił, ale przywrócił bunny hopy, jakie są w C S G O, bo w C S G O było o tyle fajnie, że nawet na maksymalnej ilości F P S-ów mogliście po prostu normalnie osiągać lekko większe prędkości. Oczywiście co jakiś czas tam wam spo-, was spowalniało, ale potrafiliście zrobić cztery strefy, które was przyspieszyły i później no pra-, praktycznie chyba co każdą strefę tam było jakoś tak w C S G O, że miałeś mniejszą szansę na powtórzenie chyba przez stamina costa właśnie. No i to mi się podobało, nie? Na przykład to, co jest teraz, jak ludzie kombinują z tymi bunny hopami, z tymi konfigami i tak dalej, no mi się osobiście nie podoba, bo to już jest takie shady bardzo mocno. No i obstałem, że na przykład, nie wiem, na takim Faceicie też za to, za takie konfigi dostaniecie bana. Także no kurczę, Valve miało tak naprawdę złoty środek, a kurczę go wywalili totalnie, no i teraz nie wiadomo, co w tym C S dwa robią. No popatrzcie, kurczę, no teraz dobra, miałem mniej, ale no popatrzcie. Nie ma jakiegoś większego problemu. Ja nawet się nie pocę, żeby to zrobić, naprawdę. Mógłbym się bardziej pocić, oczywiście pewnie bym się jakoś lepiej przyspieszał dzięki temu, ale ja się nawet nie pocę, a i tak zapierdzielam z prędkością światła. No oczywiście to też nie jest tak, że ten bunny hop jest jakiś nie wiadomo jak genialny game changer i ja, mo, mój Boże, to, bardziej, to fajniejsze jest według mnie do jakichś frag movie może, żeby to wykorzystać, bo tak samo czysto do tego, żeby po prostu, nie wiem, być jakimś super O P graczem, no to wam to nie da. A swoją drogą chciałbym zobaczyć kogoś, kto łączy te bunny hopy z tym teleport exploitem, to już w ogóle mocne combo. Jeszcze jedna osoba mi podsyłała, że podobno tym teleport exploitem, jak ktoś jest na runbooście, osoba na górze, gościu się tepnie, to można kogoś wystrzelić daleko. Też będziemy to testować. Nie wiem, czy na odcinku, czy w sensie na długim odcinku, czy na shorcie, jeszcze zobaczę, ale no dopó-, jeżeli Valve tego <laughs> nie spaczuje, no to oczywiście chętnie to przetestuję, bo dla mnie to jest mega śmieszne i ja naprawdę lubię, e, testować takie rzeczy, bo oczywiście ja wiem, ja wiem, zaraz niektórzy napiszą, po co ja w ogóle to promuję, e, i nie oszukujmy się, jestem kroplą w morzu promowania tego, ze względu na to, że zagraniczny internet huczy o tym exploicie już od dłuższego czasu. Jeżeli chodzi o bunny hopy, jeżeli chodzi o teleporty, no to wiadomo, tam były jakieś stare e, różne, powiedzmy, rzeczy związane z tym teleport y, glitchem, exploitem, ale o tym aktualnym to chyba od piątku bodajże, gdzieś tak od nocy słyszałem, przynajmniej mnie doszły słuchy, bo no jak jest jakiś exploit, to bardzo często ktoś mi pisze. Oczywiście zachęcam was do pisania, bo ja lubię takie rzeczy, one mnie mega interesują, więc piszcie do mnie oczywiście o tych exploitach różnych. E, no i co? I to chyba było na tyle. Jeżeli właśnie tak jak mówiłem, macie jakieś exploity jeszcze inne, o których może ja nie słyszałem, to piszcie do mnie, chętnie sobie o nich nagram. In case of emergency break glass, niszczę, nie wiem, jakie jest emergency, ale break glass. No dalej mi się nie podoba ta animacja niszczenia tej szyby, w sensie spadania tej szyby. No ale cóż, nara.